Moment kulminacyjny.
Dokładnie.
Czy po 24 godzinach wypierdzielimy się?
<laughs> Jest nasz cel, nie?
Oprócz mnie, nie?
I po tym rifcie będziemy mieli 700, uwaga, jeżeli go zrobimy. Czekajcie, jeszcze se paragony rozdam. Anulowałem.
Dobra, to ja też. I no ja się wydupczyłem jak kurde.
Dobra. Lecimy. Czat kibicuje. 90 GR i 700 paragon na hardkorze.
Nakręć to na YouTube'a se.
No właśnie to chcę zrobić, dlatego włączyłem muzyczkę.
3, 2, 1.
Tak, to jest hardcore. No, mamy elitę na dzień dobry. Odbicie, uwaga, odbicie ma. A, dobra, ja wyłączam spowolnienie, bo możesz ze spowolnienia też dostawać kuci. Mamy, idziemy dalej.
Elita.
Nie mogę przejść, bo jest zablokowane.
Już wraca. Nie umie ich ściągnąć, musisz je zabić.
Lasery.
Kurwa mać, pasywka.
Czekaj.
Znowu to ma reflekta, tak?
Nie.
Nie, laser mógł lecieć.
Laser.
Uciekaj, uciekaj, ja cię...
Nie mam którędy uciec przecież.
Do góry.
To jest zablokowane, no tutaj ktoś się teleportuje, to
Masz ból dupy. Noż kuźwa, musi być stuka, tak.
uciekłem. No ale tu też są kurwa moby.
Dobra, to chodźcie do wyjścia.
Wyszedł ten jeden, elita.
Dobra, zaraz, za 5 sekund.
Dobra, padł. Padła elita cała.
Ci gdzie jesteś?
Dobra, jest tutaj. Gogoka muszę sobie nastakować.
Payload.
No już się przyzwyczaiłem do tego i tak będę. Od dzisiaj to jest
Chujowa mapka no się trafiła z tymi bramami.
Druga elita, druga elita.
Gdzie z tyłu?
Nie widzę jej. Ja muszę ją zategować.
Odejdźmy z łuku może tego, z tego przejścia takiego.
No, ja bym tu przeszedł tak na środek. Ja tak się...
Uwaga na zamrożenia.
Zamrożenie.
O kurwa i wybuchy.
Oni sobie poradzą, kurczę.
No.
Kurwa, ja mu nic nie robię. A, moloch to jest, chyba że go... O, wow, się wtepałem w wybuch. Chyba że molocha opomijamy.
Dobra, bić.
Kurwa zamrożenie, ucieka.
Uwaga.
Ból dupy.
Daj mi do niego podejść.
Uwaga, zamrożenie.
Zamrożenie.
Nie wiem, czy jak nie rzucę ból dupy, to jesteście niewrażliwi na zamrożenie ogólne.
Ale to bije, wiesz.
Ale to bije, no właśnie.
Nawet damage?
Tak.
Tak, to w sensie jak to się pojawia, to bije damage, nie? Więc o to bardziej chodzi.
Kurwa, pasywka.
Dobra, stop.
To do tyłu po prostu wszystko.
No trochę.
Jak jest dobrze z czasem na razie. Mimo dwóch pasywek.
Wyobraźcie sobie, żebyśmy robili to na sofcie. Kurwa, już byśmy to 10 razy zrobili, nie?
Tak, ale co to za wyzwanie, panie.
Połowa. Ja kurde, trochę z tą szarżą zapominam o tej szarży, nie? Ale jak mi spada ten pasywka, to tą szarżę non stop spamuję, nie?
No, no pamiętaj, nie gdzie.
Lecimy?
6 sekund.
A już włączyłem tego. Kurde.
Dobra, wchodzimy.
Czekamy.
Kurde, nie mogę się przedostać do nich, bo jest filar. Dobra, teleportowało mnie.
Widzę dalej elity. Jest. Jest mocy.
Chodź, chodź, chodź tutaj do nas. Nie uciekaj aż tak. Nie tutaj.
Tam jest mocy.
Ło, jaki fart. Już mi się kończył archont. My musimy to szybciej przechodzić kawałek dalej, bo ja potem nie mam jak się rozpędzić.
Tam jest mocy. Wziąć ją?
No weź ją, no.
Czuło się?
Nie umie klik.
Kurde, a ja podeszłem tak ładnie do niego.
Mm.
Nie klik.
Tam jest coś dalej? Nie ma, nie? Elita tu jest,
No cały czas klepiemy to.
Znowu dostałem pasyw.
Pasywę? Cofaj. Do miasta.
No cofnąłem. 40 sekund.
Mhm.
Są nerwy.
Oj, są. Przepraszam, że tak nakurwiam, ale sobie z takiej chcę utrzymać, bo to też mi daje wytrzymałość.
Dobra, wchodzę.
Idziemy?
Mhm. Elita.
Tam dalej jest.
Musimy do niej...
Gdzieś tu duchy są. No chuj.
Laser jeszcze.
Co jest? Zaś pasywka?
Nie, lasery.
Wow, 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 ale mi się wyjebał.
Ja tam nie podejdę, nie mam jak.
No gdzie jest ta elita?
O, jest podtrzymanie.
Ale laserów najebane. Nie wiem, czy jest sens to robić. Tam nie ma nawet przejścia dalej.
Jeszcze mamy czasu, 5 minut.
Kurde, wyłączyłem <laughs> mikrofon.
Spokojnie.
Już wiem, gdzie mi się wyłącza ten mikrofon. Na myszce mam przecież przyciski.
No.
Kurwa, mam wszystko pod
Wy tam walczycie dalej? Wycofaliśmy się.
Tak.
wytrzymałość mam teraz i tak nie mogę tutaj ustać w ten sposób. <clears throat>
No bo nie ma mąka, wiesz. Ty dostajesz hita nie za całe życie, ale nie masz się jak wyleczyć później na tyle. A monk cię cały czas leczy. Na tym polega monk.
Dobra, mogę wejść. Kurwa, co?
No już to...
A tutaj, bo tutaj jesteście, okej. Zdziwiłem, czemu tu jakiś laser.
Lecimy. Kości, dawajcie. Chyba że mijamy to, bo tu będą znowu lasery.
Lecimy dalej, dalej, dalej.
Dalej, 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 no. Lepsza mapka może jakaś będzie.
No tak.
Ale nie ma, ten jest osłona. Ale nie ma lasera.
I zamrażanie.
Dobra.
Tutaj będzie do dupy, bo nie widać tego, kurde.
Dobra, ale...
Będę sunować.
No niebieskie to są easy, kurde, w porównaniu do tamtych.
Tamte są trasze, nie? Ale nie idzie źle, tak szczerze mówiąc. Po prostu do dupy rift tak żeśmy trafili.
No, taka prawda.
Tak to byśmy to bez problemu zrobili, przelecieli to.
No do dupy rift, ja na ostatnią chwilę muszę się odpalać tutaj, nie? Żeby mieć staki. Dziękuję bardzo za followka. Bekszu. Dobra, 1%.
O nie.
Kto?
Gom.
Żarłoczność.
A, dobra, idzie.
No, Kuci tam napierdala, nie?
Mamy to!
Pięknie. Uff.
Mamy to.
Graty, panowie.
Kurde, poszło. <laughs> Dobre, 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 dobre.
Ręce mi się spociły aż.
Oj, mi też. <laughs>
Ale się rozbudził Maciek.
Ja całą podkładkę pod nadgarstek, kurde, mokrą tam co rękę miałem, <laughs> ja pierdzielę, nie?
GZ, GZ. Ja tak samo, nie? O, ja się zestresowałem w tym momencie, wcisnąłem na myszce ten skrót, który mi wyłącza ten mikrofon i dźwięk. I myślałem, że mam laga i mówię, what? I gadam do was, że może nie ma sensu tego bić, co? Nagle walczę, wy tam uciekacie, gdzieś coś się dzieje. Ja mówię, co jest, kurwa? Wow. Uff.
Tak to można grać, no
Ja
No.
przynajmniej zabawa.
chwilkę, dajcie mi chwilkę. Wy i tak zaraz kończycie, nie?
Co?
Pewnie.
Ja powoli kończę,
Za 5 minut będę.
ale będzie 700, będzie challenge skończony, jakby nie było.
Tak jest. Uff. Zamykam. Mogę?
Zamykaj, zamykaj.
Jest!
Jest.
700, 90 na hardkorze w 24 godziny. I to patrzcie, jak długo żeśmy grali w trójkę, nie?
No.
Jeszcze żeśmy boostowali, kurde, jakbyśmy tak grali wszyscy czterej cały czas.
Aha. No jakbyśmy nie siedzieli tej godziny na boostowaniach i na skarbcach, to może by było trochę więcej tych paragonów.
No, te skarbce też nas trochę.
Znaczy fajnie też, bo można było sobie gemy poulepszać, nie? Bo była kasa na to.
Wow. That was intense shit, man.